Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko na wznowieniu naszej nowej zdrapeczki, nowej kolorystycznie zdrapeczki Ekstra Linie. Ja na dzisiejszy odcinek mam 5 sztuk, oczywiście naddrapane, żebyśmy tutaj nie siedzieli nie wiadomo ile. Niestety żadnego pewniaka nie mam. Drapeczka w cenie się nie zmieniła, jest 12 głównych wygranych po 140 tysięcy. Legenda, kochani, 12, nie 11 stopni wygranych, także się nic nie zmieniło poza kolorystyką. Ja się biorę do drapania. Numerki mam 3, 5, 7, 8 i 13. O, jakoś tak dziwnie, ale dobra, niech będą. Może tutaj coś wpadnie, kochani, jak myślicie? Będzie to szczęśliwy odcinek. Zaczynamy od trójeczki i lecimy, kochani. Mamy wiatraczek. Czy wiatraczek da nam tutaj? O, patrzcie, mamy wiatraczek, mamy od razu linię. Ale fajnie. No dobrze, no to ja już się bardzo cieszę. I tu mamy wiatraczek też. Dobra, jeszcze gdzieś wiatraki? Mam nadzieję, że nic nie zgubiłam. Dobra, kolejny symbol to rolki. Mamy roleczki. I na dole mamy rolki. No dobra. Co teraz będzie? Teraz, kochani, czapka. Mamy czapkę. Jedna, ale jest. Teraz serduszko. Powiem Wam, że cieszę się, że nie ma tych żółtych kolorów, bo na tym żółtym ciężko było. Co ja szukam? Diament, dobra. Mamy diamencik. I mamy linię. Oby nie ostatnia. Dobra. Kości są. No, słabo z tymi kosteczkami, ale dobra. No to teraz podkowa. Czy mamy podkowę? No, gdzie te symbole? Ale kwiatka znalazłam, nie zdrapałam, widzicie? No dobrze. No to teraz co? Parasol. Szukamy parasola.
No nie będzie padać. Dalej popcorn. Popcorn mamy. Dalej, dalej, tu jest popcorn. Tęcza była? Nie. Kolejny. Dobrze, co teraz? Arbuz. Arbuza mamy na dole. I tylko jednego. Dobra, teraz księżyc. Jest. Mamy. Dalej rower. Rowerek, rowerek. No nie dali. No i ostatni symbol to tęcza. Mamy tęczę. Tu mamy tęczę. Tu jest. Sakwy nie dali? No nie dali. Tu mamy i tu mamy. No dobra. A piłka była? Nie było. No to sprawdzamy. Mamy, kochani, dyszkę. No dobrze. Jest dyszka CC. Zgadza się, czyli kontrolne się nie zmieniły też. Ale mamy jedną wygraną. Mamy 10 zł, kochani. No to lecimy teraz z piąteczką. Czy piąteczka będzie szczęśliwa? To się okaże. Dzwoneczek. Lecimy z dzwoneczkiem. Jeden jest. O, i mamy na dole. Dobra. Co teraz? Popcorn. Popcorn. Dobra, dalej. Klapki. Klapeczki, klapeczki, klapeczki. No tylko jedne. Co teraz? Okulary. Okularki, okularki mamy. Może ja jeszcze powiększę troszkę. No dobra, dalej szukamy okularów. Mamy okularki. Jak ja uwielbiam tę linię. Cytryna. Też nie ma. No to co teraz? Biedronka. Biedroneczka jest. Mamy kolejną. Tu mamy. Tu mamy. Dobra, co teraz? Lody. Mamy. Tu są.
No, tych lodów troszkę dali. No to teraz słynne rolki. Słynne rolki, dobra, są. Tu mamy. Tu mamy rolki. No, tych rolek troszkę dali, kochani. Świetnie. Dobrze. No ej, się to ciągnie tutaj. Kluczyk. Kluczyk jest. I mamy kluczyk. Co teraz? Korona. Szukamy korony. Mamy koronę. Jedną i była moneta. Dobra. Słonik. Słonik jest. Tu mamy słonia. Tu mamy, tu mamy. Ej, pada cały czas. Ja poproszę parasole. No, dali ptaka. Czy ten ptak nam tu coś da? Tu mamy ptaka. Tu mamy. I tutaj. No dobra, ostatni symbol to czapka. Czy mamy czapeczkę? No nie ma czapeczki. Szkoda. Piątka jest pusta. Tak. E, D, L. Piąteczka pusta. No trudno. Teraz mamy siódemeczkę. Może szczęśliwa siódemka będzie. I mamy leżak. Leżak, leżak jest tu. No jedną dziesiątkę mamy, czyli na zero nie jesteśmy, kochani. Mamy minus 40. Cytrynka. Dobra, co teraz? Balony. Czy mamy balony? Mamy. Mamy balony. Teraz dzwonek.
Dzwonek jest. Tu mamy. I mamy linię, kochani. No świetnie. Siódemka szczęśliwa. Dobra. No to teraz mamy klucz. Szukamy. Mamy kluczyk jeden. I na dole widzę. Ok. No to dalej. Popcorn. Popcorn jest. Dobrze, no to teraz kości. Kości, kości. Mamy. Tu mamy kości. Tu mamy, no tych kości też sporo. Dobra. No to motylek. A i tu krabik jest. Motylka dali na dole. Dobra, co teraz? Moneta. Moneta, moneta jest. Mamy monetę. Fajnie. Teraz diament. Czy mamy jakiś diament? Balony się znalazły, ale diamencika nie ma. Lody. Zobaczymy od dołu. Lodów też nie dali. Ptaszek. Tu mamy ptaka. Tu mamy. A jak niewiele brakowało. Tu mamy ptaka. Ale mamy drugą linię, kochani. Świetnie. I teraz krabik. Tu mamy krabika. Tu jest krabik. Mamy trzecią linię, kochani. Trzy linie mamy w siódemce. Gwiazdki nie było, rolek nie ma, wiatrak nie ma, gwiazdy nie ma. No dobra, tutaj się już wszystko powtarza. No to co, sprawdzamy, nie? Dycha, dycha i dycha. 30 zł, kochani. No pięknie. E, E, czyli też się nie zmieniło. No to jest naprawdę fajna premiera. Dwie zdrapki. Jeszcze mamy dwie z numerem 8. No i patrzymy.
Żadnych pewniaczków, kochani. Sakwa. Jeszcze dycha, jakby wpadła, to bym była szczęśliwa. Tu mamy sakwę. Dalej cytryna. Cytrynka jest. Jedna. Dalej rowerek. Rowerka nie dali. Niedobrze. Gwiazda. Gwiazda jest. Mamy gwiazdeczkę. Kolejna. Gwiazda. I tu jest gwiazda. No to teraz klapki. Mamy klapeczki. No tych klapek trochę jest. Tu mamy. I tu mamy. Ok. Moneta. Moneta, moneta, moneta na samym dole. Teraz korona. O, klapki były na górze. Dobra, korony szukamy teraz. Korona, korona, korona. Buu, nie dali. Biedronka. Też nie ma. No to kości. Kości są. Tu mamy kości. Tu mamy, tu mamy. I tu mamy. Krabik. Krabik jest. Mamy krabika. Motylek, krabik. Dobra. Kolejny symbol to tęcza. Tu mamy tęczę. Dalej arbuz.
No arbuza nie ma. I ostatni symbol, diamencik. Tu mamy. No i tylko tyle, więc co? Tu był arbuz. Sprawdźmy, może jeszcze kwiatka nie było. Leżaka nie było. Popcorn był. No dobra, sprawdźmy kontrolne, żeby tego nie przeciągać. Kontrolne są różne. Czyli tu mamy pusteczkę. 2 na 2. Dwie wygrane, dwie przegrane. No i teraz, kochani, co? Trzynasteczka. Trzynasteczka. I szukamy dzwonka. Jak siódemka szczęśliwa, to może trzynastka będzie szczęśliwa. Ok, no nie ma już. Dalej. Podkowa. Podkowa. Tyle. Dalej motylek. Motylka mamy. Tu mamy, tu jest, tu jest. Krabik, mamy motylka. No dobra. Lecimy dalej. Rolki. Rolki, rolki. O, nie dali rolek. Serduszko. Też nie ma. No dobra, no to parasol. Parasol mamy. Jeszcze gdzieś. Też jeden. Gwiazda. Gwiazdeczki, gwiazdeczki, gwiazdeczki. No gdzie te symbole? Kwiatek. Mamy.
Dalej klapki. Klapki, klapki. Klapki są. Korona by się przydała. Tu mamy klapki. No, sakwa. No jeszcze dyszka i by było na zero. Tu mamy. Dalej łódź. Łódź jest. Tu mamy łódź. I tu mamy łódź. Co teraz? Arbuz. Tu mamy. Tu jest. Mamy. No, brakuje. No i jaki ostatni symbol, kochani? Biedronka. Dobrze, sprawdzamy. Biedronka i biedronka. No. Trzynastka pechowa. No dobra, ale ja się nie smucę, kochani, broń Boże, bo 3 drapeczki przegrały, 5, 8, 13. Tak, a wygrały, kochani, siódemka i trójeczka. W trójeczce mamy 10 zł, a w siódemce mamy aż 30. Także ja mam 40 zł na 50. Jak na linię, powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo fajny wynik, bo ciężko <laughs> coś wybrać. Ja się z Wami już kończę, żegnam, kochani, kończę się, żegnam się z Wami. Widzimy się już w następnym odcinku z Waszymi prawdopodobnie liniami, obym się tylko wyrobiła. Buziaczki, kochani, życzę Wam udanej premiery, wygranych wysokich i fajnego drapania. Buziaki, pa pa!